Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo, w grudniu 2023 roku ta uśmiechnięta Polska Donalda Tuska wyłączyła pierwszy raz od 13 grudnia 1981 roku sygnał telewizyjny. Wyłączyliście również konstytucję, wyłączyliście Sąd Najwyższy, wyłączycie również Trybunał Konstytucyjny, nie szanujecie prawa, nie szanujecie ustaw, nie szanujecie konstytucji. Nawet nie szanujecie Sejmu, bo wyłączyliście Sejm, zamykając dwóch posłów, którzy w sposób skuteczny zostali w 2015 roku ułaskawieni. Dla was, szanowni państwo, wyłączanie Polski jest waszym DNA, ale powiem wam jedno. Widząc 11 stycznia 300 tysięcy Polaków na polskich ulicach, tutaj w Warszawie, którzy trzymali między innymi te transparenty Ruda wrona orła nie pokona, jestem przekonany, że nie wyłączycie naszego pragnienia i miłości do naszej ojczyzny, pragnienia wolności, pragnienia umiłowania demokracji, a przede wszystkim porządku prawa.
Nie, bo zamknąłem listę.
I zwyciężymy. I wszystkim dzisiaj tym, szanowni państwo, którzy byli na proteście wolnych Polaków oraz milionom Polaków, którzy mówią nie rządowi Tuska, jak dzisiaj prokuratorzy, 44 prokuratorów podjęło dzisiaj decyzję o tym w swojej uchwale, że sprzeciwiają się nielegalnym działaniom Adama Bodnara. Tylko trzech poparło Adama Bodnara. Nie wyłączycie prokuratury. I chcę tym wszystkim Polakom powiedzieć i zakończyć moje przemówienie słowami, które powinny być dzisiaj manifestem wolnych Polaków. To są słowa Mariusza Kamińskiego. Trzymamy się mocno. Nasi wrogowie nigdy nie zobaczą białych flag w naszych rękach. Podły reżim Tuska nie jest w stanie nas złamać. Damy radę.